Witam serdecznie, moim gościem Krzysztof Grybel, Gadżet Team.
Witam.
Krzysztof, no gratulacje, dzisiaj fantastyczne spotkanie. Jeszcze dzisiaj przychodziłeś taki zmartwiony, nie macie składu. Jeden zawodnik za głupią czerwoną kartkę pauzuje, drugi no za faule, za żółte kartki. Dwóch kluczowych zawodników dzisiaj nie macie, a wygrywacie z Baspalem 10-3 bodajże. No coś pięknego.
No bardzo się cieszymy, bo naprawdę byliśmy po prostu niezorganizowani przed tym meczem, ale udało się fajnie. No pokazuje to, że jednak jakimś tam kolektywem jesteśmy, nie musi być głównego napastnika na boisku, żebyśmy też bramki strzelali, no i udało się.
Wiesz, co było najlepsze? Przychodzi pewna drużyna, już nie będę mówił kto. 10-3. Ile strzelił Jasiurkowski? Mówię, nie ma go. W szok.
No tak, no to dlatego mówię, no fajnie dzisiaj zagraliśmy, no Krzysiek Ziobrowski fajnie zagrał, Artur w sumie od niedawna z nami też fajnie, Grzesiu Broński jak zawsze, także ogólnie no cała drużyna zagrała na miarę zwycięstwa.
Nie wspomniałeś o sobie, Krzysztof Grybel też zagrał bardzo dobrze, gola strzelił.
Nie strzeliłem.
Asystował.
Asystowałem. No udało się fajnie, mało brakło, udałoby się strzelić jedną bramkę, niestety bramkarz przeciwników stanął na wysokości zadania, no ale i tak jesteśmy zadowoleni.
No dzisiaj bramkarz też, wyjątkowa dla niego sytuacja, bo drugi raz dopiero w lidze, no ale też w takich ciekawych momentach pokazywał się taką obronną ręką.
Nie, no bardzo, bardzo dobry bramkarz, jak najbardziej alternatywa dla Marcina, więc fajnie, że jest taki kolega, który w razie czego może nam pomóc.
Mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, nie wymieniamy dalej, ale chodzi tu o całokształt. Gadżet Team zagrał fantastyczne spotkanie. Jeszcze powiedzmy o Baspalu. Ta sytuacja dzisiejszyma trzema punktami daje wam handicap przed rundą rewanżową. Więcej punktów i przede wszystkim bezpośrednie spotkanie. Bliżej utrzymania niż spadku.
No tak, no powiem szczerze, gdzieś tam w naszych marzeniach na początku, po pierwszych tam trzech, czterech spotkaniach, gdzieś myśleliśmy o tej pierwszej piątce, ale niestety kontuzje nas wykończyły. Dwóch Witków wypadło, w sumie Krzysiek Ziobrowski też problemy ma, Piotrek tak samo troszeczkę, więc no niestety posypało się to i jesteśmy w drugiej piątce.
To się kurujcie i walczcie. Dziękuję za wywiad.
Dzięki.